Czy jestem dupkiem, skoro spałem nago bez przykrycia, aby dać dziewczynie współlokatora nauczkę? Od 2 lat dzielę mieszkanie z moim najlepszym przyjacielem, z którym znam się już od dzieciństwa. Nasza relacja od zawsze świetnie się układała, aż do zeszłego tygodnia. Kumpel niedawno zaczął spotykać się z pewną dziewczyną, która ogólnie wydawała się super, jednak ma ona jedną poważną wadę. Nigdy nie puka przed otworzeniem drzwi. Mam z nią wiele wspólnego, więc naprawdę miło nam się spędza razem czas. Ale wyprowadza mnie z równowagi, gdy wparowuje do mojego pokoju bez uprzedzenia. Co prawda, nigdy nie przyłapała mnie na robieniu czegoś niestosownego, bo zazwyczaj po prostu odpoczywałem w łóżku lub uczyłem się przy biurku. Ostatnio jednak zaczęła z samego rana do mnie przychodzić z pytaniem, czy chcę kawy. Lecz problem w tym, że śpię nago. Co prawda, zawsze jestem przykryty, więc nie jest w stanie nic zobaczyć, ale próbowałem ją uświadomić, że mogło się tak stać. W odpowiedzi tylko zachichotała i odparła: I tak nic nie widziałam. Tydzień temu, gdy u nas nocowała, postanowiłem dowieść swojej racji i specjalnie położyłem się na kołdrze. Oczywiście, jak zwykle, wpadła do mnie o 7 rano i wtedy zobaczyła, sami wiecie co. Później mój kolega odciągnął mnie na bok i powiedział, że to, co zrobiłem, było nie w porządku. Dodatkowo oskarżył mnie, że było to celowe, bo wcześniej jej groziłem, że tak się stanie. Rzecz jasna, nie była to prawda, bo jedyne co jej powiedziałem to, co by było, gdybym spał bez przykrycia, a ty byś wszystko widziała. Aktualnie wmawiają innym, że jestem jakimś chorym zboczeńcem, który specjalnie się rozebrał i leżał czekając na nią, aby sobie zwalić. Czy serio jestem dupkiem? Czy jestem dupkiem, skoro nie chciałem przestać jeść bekonu, gdy poprosiła mnie o to córka weganka? Jestem ojcem nastoletniej córki, którą kocham nad życie, jednak mam problem, aby w pewnej kwestii dogadać się z nią i z moją żoną. Zawsze byliśmy rodziną mięsożerców, a do tego mieszkaliśmy na wiejskich terenach środkowego zachodu, gdzie bekon na śniadanie był obowiązkową opcją. W tym roku moja 14-letnia córka oznajmiła, że przechodzi na weganizm, a ja z entuzjazmem postanowiłem ją w tym wesprzeć. Wspólnie nauczyliśmy się zastępować składniki pochodzenia zwierzęcego, gotować i próbować nowych rzeczy. A nawet dostosowałem budżet, aby kupować nieco droższe, roślinne zamienniki. Żadna z tych rzeczy nie stanowiła dla mnie problemu. Pewnego razu weszła do kuchni akurat, gdy skończyłem smażyć bekon na patelni, którą opłukałem wodą, a następnie wsadziłem do zmywarki.
Na ten widok wybuchnęła złością, co akurat jestem w stanie zrozumieć, w końcu w tym wieku to normalne. Zaczęła jednak krzyczeć, że to było jej naczynie do przygotowywania wegańskich posiłków. Kompletnie powaliła mnie tym zarzutem i od razu wyjaśniłem jej. Dzieciaku, ta patelnia jest starsza od ciebie i należy do całej rodziny, więc nie tylko ty możesz jej używać. Poprosiła mnie, abym w takim razie zamówił jej nową, którą mogłaby wykorzystywać do swoich roślinnych dań. Nie chciałem, aby czuła się niekomfortowo, dlatego się na to zgodziłem. Zamówiłem kilka sztuk w różnych kolorach, abym pamiętał, że mam ich nie używać do przyrządzania mięsa. Niestety to nie rozwiązało naszego konfliktu. Wkrótce uznała, że nasza zmywarka jest skażona produktami odzwierzęcymi, a na lodówce znajduje się pełno tłustych śladów palców po bekonie. Rzecz jasna, po posiłku zawsze myję ręce, zanim czegoś dotknę w kuchni, ale najwyraźniej do dziewczyny ten argument nie docierał. Z tego powodu poprosiła mnie i żonę, abyśmy całkowicie przestali jeść mięso w domu. Szczerze mówiąc, nie ma takiej opcji, abym się na to zgodził. Jednak jej mama jest gotowa przystać na to żądanie i również próbuje mnie do tego przekonać. Uznała, że nasi rodzice mieszkają niedaleko, więc możemy jeść te produkty u nich, aby nasza córka nie czuła się nieswojo w kuchni. Nastolatka powiedziała, że nie ma problemu, abyśmy kupowali ser oraz masło, ale wszystko, co zawiera mięso, przyprawia ją o mdłości. Rozumiem jej punkt widzenia, jednak uważam, że powinna się do nas dostosować, bo nie zamierzam przestać jeść bekonu we własnym domu. Czy jestem dupkiem, skoro powiedziałam rodzicom, że odnowię z nimi kontakt, tylko jeśli zwrócą mi pieniądze za czesne za studia? Zostałam wychowana w rodzinie, w której ze względu na wyznawane wartości religijne oraz kulturowe sztywno wierzy się w podział ról płciowych. Według nich to ojciec powinien pracować, a matka musi siedzieć w domu z dziećmi. Mam trójkę braci, więc z mojego rodzeństwa jestem jedyną dziewczyną. Z góry założyli, że podzielę los mojej mamy, więc nigdy nie dbali o moje wykształcenie oraz nie doceniali osiągnięć naukowych, a nacisk kładli tylko na umiejętności przydatne do prowadzenia domu. Jestem ich drugim najmłodszym dzieckiem, dlatego gdy byłam w liceum, moi starsi bracia poszli na wybrane przez siebie studia. Rodzice w pełni pokryli czesne, a także kupili im książki, opłacili mieszkanie oraz zapewnili inne niezbędne rzeczy.
Ostatecznie zrobili dokładnie to samo dla mojego młodszego brata, a mi nie pozwolili kontynuować edukacji. W tajemnicy złożyłam podanie na studia i okazało się, że zostałam przyjęta i dodatkowo przyznano mi częściowe stypendium. O mojej wyprowadzce powiadomiłam rodziców dopiero tydzień przed rozpoczęciem roku akademickiego. Wyjechałam nie mając tak naprawdę niczego, oprócz kilku rzeczy, które załatwili dla mnie przyjaciele. Zdecydowałam się na kierunek inżynierski, dlatego musiałam dużo się uczyć, a do tego pracować, zadłużyć się i generalnie walczyć. Od tamtej pory nie rozmawiałam z rodzicami przez wiele lat. Obecnie jestem już po ślubie i spodziewam się pierwszego dziecka. Gdy się o tym dowiedzieli, poprosili mnie o spotkanie. Umówiliśmy się w parku i na wstępie przeprosili mnie za sprawienie mi bólu i powiedzieli, że chcą naprawić naszą relację. Zapytałam się ich wtedy, za co dokładnie przepraszają. Jednak nie byli nawet w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Odparli po prostu, że pragną się ze mną pogodzić. Zaproponowałam im, że skoro chcą udowodnić, jak bardzo im przykro za to, co się stało, mogą przekazać mi 100 tysięcy dolarów, które wydałam na czesne oraz pozostałe wydatki związane ze studiowaniem. W końcu moim braciom dokładnie tyle dali. Na tę informację moja mama zalała się łzami, a ojciec myślał, że się przesłyszał. Po chwili obydwoje bez słowa odeszli. Od tego czasu ciągle otrzymuję telefony od moich braci, którzy mówią mi, że zachowałam się niedojrzale i zraniłam rodziców. Ja jednak wcale tak nie uważam. Czy jestem dupkiem za wykopanie z wesela jednej z druhen, bo zjawiła się w złej sukience? 31 grudnia miałam wesele i wciąż mam przed oczami jedną konkretną sytuację, dlatego zastanawiam się, czy faktycznie zachowałam się niewłaściwie. W moim kraju zimy są bardzo śnieżne, dlatego postanowiłam, że będzie to motyw przewodni naszego wesela. Rzecz jasna, moja sukienka była biała, jednak chciałam, aby druhny nosiły stroje w odcieniu leśnej zieleni. Jedynie kreacja świadkowej miała być w kolorze czarnym, jednak wszystkie dostały prośbę o założenie złotych dodatków. Mam pewną przyjaciółkę o imieniu Kate i chciałam, aby została jedną z druhen. Pewnego razu wybrałyśmy się na zakupy, aby kupić dla niej sukienkę. Jednak kiedy dowiedziała się, jaki ma mieć odcień, uznała, że to bardzo zły wybór. Powiedziała, że według niej to nie twarzowy kolor i powinny ubrać coś bardziej dziewczęcego. Odpowiedziałam jej, że zależy mi właśnie na tej barwie, ponieważ będzie idealnie pasować do motywu zimowego. Ona jednak dalej upierała się przy swoim i zaproponowała różowy, niebieski, a nawet czerwony. Podziękowałam jej za szczerą opinię, ale oznajmiłam, że nie zmienię zdania.
Zapytała, czy w takim razie może wybrać czarny strój, ale odparłam, że tylko świadkowa będzie taki miała. Muszę wspomnieć, że to ja płaciłam za wszystkie kreacje, więc powinna uszanować mój wybór. W dniu ślubu Kate zjawiła się spóźniona w momencie, gdy reszta dziewczyn miała już gotową fryzurę i makijaż. Przyniosła ze sobą torbę z jakąś sukienką w środku, a gdy zapytałam, co to jest, odparła, że wzięła ją na przebranie po zdjęciach, na wypadek, gdyby było jej niewygodnie. Oznajmiłam, że nie ma problemu i poszłam się dalej szykować. Pół godziny przed ceremonią byłyśmy już gotowe i zeszłyśmy na dół na szybką sesję. Kate była ostatnią osobą, która zjawiła się w pomieszczeniu i miała na sobie czarną sukienkę. Początkowo tego nie zauważyłam, gdyż byłam zbyt zajęta robieniem zdjęć z rodzicami, ale po chwili świadkowa poinformowała mnie o tym fakcie. Od razu poszłam wyjaśnić całą tę sytuację. Wtedy wypaliła, że nienawidzi tamtego ubrania, a zielony kolor jest brzydki i sprawia, że wygląda okropnie, więc zdecydowała się ubrać po swojemu. Poprosiłam ją, aby poszła się przebrać, ale odmówiła i po prostu odeszła. Dogoniłam ją, ponowiłam prośbę i zagroziłam, że jeśli jej nie spełni, wezwę ochronę, aby ją wyprowadzili. Wtedy zaczęła wrzeszczeć, że mam się od niej odpierdolić, więc tak jak mówiłam, poprosiłam, aby ją wykopano. Zrobiła mi przy wszystkich scenę, krzycząc, że jestem suką, mam wszystkich w dupie i że nie mogę zmuszać innych do noszenia czegokolwiek. Pomimo tego incydentu, wesele było naprawdę cudowne i bawiłam się świetnie. Od tego czasu Kate zasypuje mnie wiadomościami, w których pisze naprawdę paskudne rzeczy i żąda ode mnie zwrotu pieniędzy za czarną sukienkę, bo przeze mnie nie miała okazji jej założyć. Z tego powodu musiałam zablokować jej numer. Niektóre druhny robiły mi wyrzuty, że potraktowałam ją trochę zbyt brutalnie i nie powinnam była jej ośmieszać w ten sposób. Twierdzą także, że może faktycznie powinnam oddać jej kasę. Czy jestem dupkiem za to, że ją wykopałam? Czy jestem dupkiem przez to, że zwyzywałam dziewczynę, która na scenie pocałowała mojego chłopaka? Wraz z moim chłopakiem studiujemy aktorstwo. Jest on niezwykle przystojnym mężczyzną, jednak nie do końca zdaje sobie z tego sprawę. Z tego powodu podoba się dużej ilości dziewczyn, ale on nie dostrzega, że wiele z nich z nim flirtuje. Szczerze mówiąc, nie jestem o to zazdrosna i nawet nigdy z nim o tym nie rozmawiałam. Jednakże mamy w grupie pewną dziewczynę o imieniu Wiktoria, która ma na jego punkcie obsesję. Zawsze stara się za wszelką cenę być razem z nim w grupie podczas zajęć. Ostatnio nawet zrezygnowała z głównej roli na rzecz mniejszej, tylko dlatego, że ta postać miała romans z bohaterem, którego grał mój facet.
Wiem, że to był główny powód, bo kiedyś słyszałam, jak mówiła swoim przyjaciółkom, że on jej się podoba. Nigdy nic jej nie powiedziałam, bo wydaje się dość niepewną siebie. Wiele razy narzekała, że jest brzydka. A do tego widzę, że chłopak ma ją gdzieś. Jakiś czas temu, po zagraniu w sztuce, zrobiliśmy sobie małą imprezę, na której dziewczyna trochę się upiła. Zaczęła wszystkim opowiadać, że po scenie z ich pocałunkiem poczuła to coś i zamierza się go zapytać, czy miał tak samo. Na te słowa przewróciłam tylko oczami i zignorowałam ją, ale nagle zauważyłam, że faktycznie do nas podeszła. Zaczęła bredzić coś w stylu, że na pewno musiał coś do niej poczuć oraz że świetnie całuje. Szybko przerwałam ten cyrk i wrzasnęłam. Musisz być niesamowicie zdesperowana, skoro uganiasz się za zajętymi chłopakami. A do tego jesteś strasznie żałosna, jeśli myślisz, że pocałunek na scenie oznacza, że powinniście być razem. Dziewczyna wyglądała na strasznie zażenowaną i szybko się oddaliła. Później usłyszałam, że po tej akcji uciekła do domu, płacząc. Poczułam się okropnie, wiedząc, że ma takie problemy z samooceną, a do tego jej przyjaciółki zaczęły wyzywać mnie od suk. Czy faktycznie zachowałam się jak dupek?